Siemano. E, witam Was dzisiaj z miejscowości Unterwasser e, w Szwajcarii. W planach mam dzisiaj zdobyć dwa szczyty. E, Hinterrugg i Chäserrugg. I oczywiście zapraszam do subskrybowania i lajkowania e, moich filmów. I co mogę jeszcze dodać? E, dopiero co tutaj dojechałem, a już widzę, że jest przepięknie. Tam w środku znajduje się Santis, na którym byłem e, w tym roku. Droga zaczyna się taką asfaltówką. Tutaj były znaki na Chäserrugg. W planach mam najpierw zdobyć Hinterrugg, dopiero później wejść na Chäserrugg. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No ja mam nadzieję, że ten szlak rozchodzi się później na Hinterrugg i będzie można z tej drogi odbić po prostu bardziej na prawą stronę. No. Docieramy do schronienia Iltius i właśnie prowadzi mnie też taka pani ze Szwajcarii, z którą się zapoznałem i no jest obecnie moim przewodnikiem. I widać i Hinterrugg, i Hinterrugg. To po prawej to Hinterrugg, a to po lewej to Heiserruck, czy jakoś tak. Docieram do miejsca, w którym się szlak rozdziela i tutaj już teraz odbija na Hinterrugg.
Według znaków zostało mi jeszcze dwie godziny do celu. Pierwszego. Pierwszego celu. Już mi dużo nie zostało. Może godzinka, półtorej. No ale już tam widać szczyt. Jestem na dosyć fajnej wysokości. Także bliżej jak dalej. Takie elementy trasy dobre są do tego, żeby odpocząć, złapać od-, normalny oddech przy jednoczesnym pokonywaniu, y, drogi.
Under the sky so clear and wide, yearning for Nirvana, our guide. Clouds and stars twinkle still, in this peace I find what I will. Nirvana, where time stands still, a place where the heart in harmony thrills. Nirvana, a dream so tender and fine.
Zdobywam pierwszy szczyt Hinterrugg, dwa tysiące trzysta sześć metrów nad poziomem morza.
Take me to Nirvana, a place with no more drama, a heaven where we've never been. Mm, I wanna go further, deeper than the surface, see what's underneath my skin. I don't wanna feel you now, but I'm starting to figure Feeling like a come down.
Hinterrugg zdobyty, teraz czas na Chasseruck. No, te nazwy to trochę mnie rozbrajają. No i droga wiedzie tą oto granią. Pomiędzy jednym szczytem a drugim jest nieduży odcinek. Już tam widzę Chasseruck. No, tam znajduje się też ostatnia stacja kolejki. I tam jest właśnie ten drugi szczyt, który jest ciutkę niższy. O, tutaj niewielki, niewielki odcinek jeszcze do pokonania.
In the moonlit night, I gaze up above to the twinkling stars where you're watching from. Daddy, can you hear me? I'm singing for you. Every word I sing.
Zdobywam drugi szczyt Chasserau, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Mam dzisiaj trochę szczęścia, ponieważ to jest ostatni dzień, kiedy czynna jest kolejka. Zostanie uruchomiona dopiero, dopiero w sezonie zimowym narciarskim, a zamierzam zjechać na dół, już nie chce mi się złazić z buta. I na dzisiaj to by było tyle. Widzimy się następnym razem. Hej!